Nazywam się Damian Kapusta, jestem prezesem Fundacji Dream Trip, która organizuje wyjazdy Jadę na Trip. Jest to seria wyjazdów integrująca społeczeństwo akademickie z całej Polski. Tak naprawdę udział mogą brać wszyscy, którzy ukończyli osiemnaście lat. Tutaj akurat nie grali, ale głównie wyjazdy skierowane są dla społeczeństwa studenckiego. Co jest wyjątkowego? Wyjątkowego są na pewno same wyjazdy i to, że cały wyjazd nie organizuje jedna osoba, tylko organizuje cała grupa ludzi, ludzi, którzy działają w samorządach, działają w różnych instytucjach i tak naprawdę to oni wszyscy tworzą i trip tworzy każda osoba, która na niego jedzie. Najbliższy wyjazd jest wyjazdem sylwestrowym w tym roku w Chyrowie na Ukrainie. Zaczyna się on dwudziestego dziewiątego grudnia i trwa do drugiego stycznia. Jest to pięć magicznych dni. Przygotowanych trzysta siedemdziesiąt pięć miejsc. Cała impreza, całe wydarzenie dzieje się w jednym miejscu, w jednym ośrodku, na którym będzie również impreza sylwestrowa, gdzie ma, gdzie jest restauracja, jest miejsce hotelowe oraz są baseny. Więcej szczegółów można znaleźć na stronie jadenatrip kropka org. Miejsce na Lubelszczyźnie na tripa na pewno byłby to Krasnobród, na pewno był to Zwierzyniec, a nawet byłby Zamość. Nawet myśleliśmy kiedyś, żeby zrobić tripa sylwestrowego rok temu w samym Lublinie. Na pewno miejscem, którym trzeba zobaczyć, jest sam Lublin i Stare Miasto. Jest to rynek w Zamościu, jest to Kazimierz Dolny, na pewno magia tego miejsca na jesieni, Krasnobród oraz Zwierzyniec. Jest łatwe, tylko trzeba chcieć. Wystarczy mieć jakiś dobry pomysł, bo ludzi chętnych do działania jest naprawdę dużo. Miałem okazję pięć lat działać w samorządzie, reprezentować studentów i sprawdzić, jak to wszystko u nas wygląda. Na pewno jest masa młodych ludzi chętnych do działania, którzy naprawdę chcą fajnie robić z masą pomysłów. Przez te pięć lat, które mieszkam w Lublinie, widzę, jak Lublin z roku na rok się rozwija. Środowisko studenckie. Miałem sześć lat organizowania Lubelskich Dni Kultury Studenckiej. Miałem możliwość działania, bycia przewodniczącym reprezentantem studentów Uniwersytetu Przyrodniczego i mega, mega polecam Lublin jako miasto rozwoju, jak i miasto turystyczne.